Jeśli sprzedajesz pojazd, a kończy ci się polisa O C i nie chcesz płacić tej polisy albo chcesz na niej zaoszczędzić, a wiesz, że za chwilę ten pojazd sprzedasz, to możesz zrobić polisę O C tego pojazdu na przelew, czyli nie płacić. Jeśli wiesz, że za dzień, dwa, za tydzień ten samochód sprzedasz i wtedy osoba, która taki pojazd od Ciebie kupi, będzie miała zapłacić składkę od dnia zakupu do końca trwania polisy lub zrobi rezygnację, a Ty będziesz miał zapłacić składkę tylko od dnia startu polisy do dnia sprzedaży tego pojazdu. Mówimy oczywiście o takiej sytuacji, która jest faktycznie na styku sprzedaży samochodu i końca polisy, no bo jeśli myślisz, masz w planach dopiero sprzedać samochód za pół roku, a polisa ci się kończy, no to tutaj jedynym ewentualnie rozwiązaniem to jest tylko i wyłącznie podział tej składki na raty. Dlatego zawsze uczulam osoby, które kupują pojazd, aby sprawdziły, czy polisa jest opłacona w całości, czy w ratach, bo, bo często w sytuacji, kiedy osoba wie, że sprzedaje samochód, to bardzo często rozkłada tą składkę na ratę. Napisz, czy o tym wiedziałeś, zaobserwuj, daj polubienie, przekaż dalej. Dzięki bardzo, cześć!